Co jest?
To by nagrywał. <laughs> Marian, ja ci też trzymam z tej strony, widzisz? Patrz.
No.
Tak ci powiem, z, pra, z prawej strony staram się wtedy płynąć.
Czyli na żaglach się można zmęczyć, nie?
Jo. Nawet ja się męczę stresem. Bożeż ty kurwo w pięć. Ja pierdolę. Ja.
Masz to? Nie wiem, co to nagrałeś. Czas ostatniego odcinka. Minuta pięćdziesiąt osiem sekund.
Nie wiem, to się wyłączyło, coś się wyłączyło, mam nadzieję, że nie film.
No.
Coś się wyłączyło, mam nadzieję, że nie film. Ale czas na razie leci, dwie minuty. <laughs>
Dobra, teraz będzie spokojniej.
Jo? Skąd wiesz?
No, do brzegu. Już nie będzie wiatru teraz.